Witam na moim kanale. Postawmy tradycyjnie karty. O. Na dziś zobaczmy, co ciekawego nas spotka. I zaraz będziemy wiedzieć. Ok. Karty potasowane lewą ręką tradycyjnie na trzy kubki. I tradycyjny układ postawimy. Czyli praca, pieniądze, zdrowie i miłość. Rozłóżmy te karty. Ok. No, pokażmy, co tutaj ciekawego nam się trafiło. Czy je widać po kolei? W zasadzie powiem tak. Tutaj pierwszą kartą w układzie jest dwójka kielichów. Ta karta oznacza jakieś dwie osoby, które się mają ku sobie, jakiś początek miłości, jakieś takie początki w działaniu, w jakichś takich flirty, romanse. Jest to bardzo dobra karta, bo ona daje miłość, ale daje też taką spokojną tą miłość. Drugą kartą jest tutaj rycerz buław, czyli taka aktywność, ogień ognia, tak to się przedstawia, czyli ktoś dynamiczny, pełen ognia, pełen energii do działania. Tutaj ta energia na nas spływa, że nam się chce. Może to my będziemy tą osobą, która będzie w tym związku coś chciała zmienić, zacząć, zadziałać, zmienić na lepsze, bo tutaj jest ta energia, ten ogień, to działanie. Jeśli chodzi o pracę, jest tutaj cesarzowa, ale tutaj jest odwrócona, czyli tutaj sugerowałby, że jakaś kobieta może chce nam zaszkodzić, może coś, ktoś ma do nas jakieś pretensje, jakieś takie zakulisowe działania, bo to nie jest takie otwarte, tylko to jest coś za naszymi plecami. Tak samo tutaj, jeśli chodzi o finanse, jest tutaj odwrócona szóstka mieczy, czyli oznaczałaby rezygnację z jakiegoś działania, czy z jakiejś podróży. Tutaj jeśli chodzi o finanse, to też oznacza rezygnację z jakiegoś zakupu być może. Jeśli chodzi o zdrowie, bardzo fajnie, jest tutaj cesarz. To jest taka silna karta, zdecydowana. Tutaj jest facet, który ma lwa u swoich stóp, czyli to zdrowie, to wszystko idzie ku dobremu. Jeśli chodzi o miłość, super, no tutaj jest czwórka buław. Czwórka buław oznacza takie zbiór plonów, to jest karta taka dożynkowa, czyli jest troszeczkę takiej szalonej zabawy i jeśli chodzi o tą miłość, to jest coś, co działamy, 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 a potem to wszystko przynosi efekty, więc jeżeli jesteśmy mili dla swojego partnera, to on pewnie o nas będzie pamiętał, czasem da nam kwiaty, przytuli się i to jest taka karta, która oznacza, że co zasiejesz, to zbierzesz. Dasz miłość, to miłość otrzymasz. To mniej więcej tyle. Zapraszam na dzień jutrzejszy i miłego dnia.